Cześć.
Święty Józef, mąż Maryi i opiekun Pana Jezusa. Postać chociaż nam znana, to jednak pobieżnie, bo na kartach Nowego Testamentu informacji o nim jest niewiele.
Pismo Święte nie cytuje ani jednego słowa przez niego wypowiedzianego, ale po czynach wiemy, że to wzór męża i ojca, człowiek dobry, sprawiedliwy, bogobojny i pracowity.
Ale czy i czego od świętego Józefa możemy uczyć się dziś?
O tym w dzisiejszym programie.
Przepraszam bardzo, chciałem zadać dwa pytanka. Kim był święty Józef?
Ojciec Pana Jezusa, opiekun Pana Jezusa.
No, ojcem Maryi Panny.
Jest mężem Najświętszej Maryi Panny.
Oblubieńcem Maryi.
Opiekunem Rodziny Świętej.
No, opiekunem przede wszystkim ludzi.
Święty Józef jest dla nas naszym patronem też, dla wszystkich katolików patronem jest.
Święty Józef? No to jest bardzo ważna postać. Małżonek Matki Bożej, postać biblijna, postać historyczna.
Czego możemy się uczyć od świętego Józefa?
Pokory. No dużo, dużo pracowity był, bardzo pokorny. Opiekował się bardzo dobrze Panem Jezusem.
Na pewno był bardzo cierpliwy, był bardzo oddany swojej rodzinie, opiekował się nimi godnie, więc jest wzorcem do naśladowania dla rodzin.
W dzisiejszych czasach od świętego Józefa możemy się uczyć pokory, posłuszeństwa, miłości, dobroci, stanowczości.
Posłuszeństwa, wiary takiej silnej.
Przede wszystkim to cichości, bo to cichy święty, tam nie ma ani słowa w Ewangelii, że coś powiedział, a jednak jest takim wielkim świętym.
A czego możemy się od niego uczyć?
Dużo rzeczy.
Na przykład?
Panowie szczególnie.
Na przykład?
Bycia ojcem, mężem, dobrym, odpowiedzialnym, prawdziwym mężczyzną, który kobietę szanuje i ceni.
Takiej, wydaje mi się, też opiekuńczości, życzliwości, odpowiedzialności.
Bycia dobrym ojcem?
No na pewno.
Cierpliwości, Wiary pomimo jakichś takich trudności, ciemności, czegoś niezrozumiałego w naszym życiu, trudnego. Myślę, że może być wzorem przede wszystkim dla mężczyzn takiej odpowiedzialności, troski o kogoś ukochanego, kogoś najważniejszego w życiu.
Czy można powiedzieć, że święty Józef to taki ideał męskości, do którego staracie się dążyć?
Myślę, że jak najbardziej. Poszukujemy dzisiaj różnych wzorców męskości. Wiele z propozycji z dzisiejszego świata, ale myślę, że święty Józef to jest jedna z tych postaci z Biblii, które bardzo praktycznie pokazują, jakim można być mężczyzną wobec różnych wyzwań, wobec sytuacji zupełnie nieoczywistych, więc tak, staramy się czerpać też z jego doświadczenia.
Często jest tak, że kojarzymy świętego Józefa jako sympatycznego staruszka z kolędy, a nie do końca mężczyznę takiego odważnego. Dlaczego tak się dzieje?
To wynika w ogóle z podejścia do wiary, że te zwyczaje domowe, tradycje silniej przeżywamy niż postać świętego Józefa rozczytana, odnaleziona przez nas z Biblii, gdzie on jest tym, który ma rozmowę z Bogiem, z aniołem, że coś słyszy, że musi podjąć decyzję niełatwą, po pierwsze po tym, żeby przyjąć Maryję jako już brzemienną, przyjąć ją do siebie, potem, żeby z tym dzieckiem małym, z Jezusem udać się do Egiptu. To są te męskie decyzje, to są te odważne decyzje, ale to trzeba się wgryźć w tekst biblijny albo pójść na mszę do kościoła z okazji uroczystości, wspomnień świętego Józefa, których mamy ile w ciągu roku? No dwa razy. Józef Robotnik, Józef Oblubieniec.
Ale w takim razie co czyni świętego Józefa postacią tak wyjątkową?
Ja myślę, że umiejętność połączenia ze sobą kilku skrajnych cech. Po pierwsze jest to posłuszeństwo, coś, co myślę dla większości mężczyzn jest rzeczą zupełnie nieoczywistą. Posłuszeństwo, czyli też szukanie odpowiedzi na pewne pytania, pytanie się Boga, otwarcie na głos anioła, co robić w nieoczywistej sytuacji i też zrobienie tego, pójście krok dalej, przekroczenie jakiejś swojej wizji, swojego planu, a z drugiej strony też odwaga. To są decyzje, o których mówił przed chwilą ksiądz Konrad, niełatwe do podjęcia i też w każdej z tych postaw myślę, że Można się odnaleźć i dzisiaj, można się odnaleźć w praktycznych sytuacjach.
W dzisiejszych czasach dużo mówi się o kryzysie męskości. Na czym według Was on polega?
Jeśli mówimy o świętym Józefie, to on jest też dobrym przykładem, bo ta szybkość decyzji, niewiele czasu, ale trzeba było jakąś decyzję zrobić. Przyjąć Maryję, oddalić Maryję. Zostać albo uciekać. Myślę, że w tym jest kryzys męskości. Ja też nawet to przeżywałem. Decyzyjność, pewność. Od mężczyzny jakby się oczekuje. Nie? Zaufanie, pewność, podjęcie tej decyzji, odpowiedzialność za tę decyzję. Widzimy w świecie dzisiaj właśnie, że jest trudno z tą decyzyjnością, to znaczy nie wiem, co wybrać, nie mogę się zdecydować, to ma chłopak właśnie na studiach, nie ten kierunek, nie ta praca, zmieniam, szukam, nie ta kobieta, nie ta dziewczyna, czuję dyskomfort. No a Józef co miał? Komfort, nie? <laughs> Ogromny dyskomfort. Ale szedł za tą decyzją odpowiedzialnie. Wcale nie na pewniaka, ale pewnie też z lękiem, którego jednak wydaje mi się, że jak stawiam go za jako wzora mężczyzny, że on był taki bez lęku. No pewnie coś swoje przeżywał, ale nie dał tego po sobie poznać. A dzisiaj no w tym świecie, który może też niesłusznie trochę odebrał nam myślenie o emocjonalności, że trzeba było to kiedyś ukrywać, że to źle, żeby pokazać, że mam emocje, jestem słaby. To powodowało, że ci mężczyźni byli na zewnątrz twardzi. Dzisiaj poszło oczywiście totalnie w drugą stronę, że bardzo odkrywają siebie, tą emocjonalność, co w społeczeństwie no, czyni ich jednak słabymi. Gdzieś trzeba by znaleźć pewnie złoty środek.
Liga Schumana. Co to za wspólnota, czym się charakteryzuje?
Liga Schumana, wspólnota mężczyzn, nazwa nieoczywista, patroni nieoczywiści. Ta wspólnota powstała 13 lat temu, kiedy trzech chłopaków spotkało się razem w akademiku i uznali, że duchowość mężczyzn jest nieco inna niż duchowość kobiet. I warto trochę w tym duchu podrążyć temat, poszukać, jaką drogę Pan Bóg dla chłopaków, dla mężczyzn przygotował. Ta wspólnota z czasem rozwijała się, znalazła swoje miejsce tutaj, w parafii błogosławionego Piotra Jerzego Frassatiego, a za swoich patronów przybrała właśnie błogosławionego Piotra Jerzego Frassatiego i Roberta Schumana, czcigodnego sługę Bożego. Patroni może nieoczywiści, bardziej oczywistym jest Piotr Jerzy Frassati jako patron studentów, patron młodych ludzi. Natomiast jako główny patron, czy ten, od którego wspólnota wzięła swoje imię, Robert Schuman, jeszcze nie święty, ale no, czcigodny sługa Boży w garniturze. Na początku prawnik, potem polityk. Myślę, że to jest postać, która pokazuje, że właśnie w dzisiejszym świecie, czyli w świecie, który może być stawiany w opozycji do tego świata biblijnego, jednak jest możliwe Kierowanie się ku świętości i bycie mężczyzną z prawdziwego zdarzenia.
Czym się zajmujecie tak w praktyce?
Naszą misją jest inspiracja mężczyzn do życia w pełni. Tę pełnię określiliśmy na różnych właśnie płaszczyznach, żeby zainspirować siebie, innych mężczyzn do odnalezienia właśnie swojego miejsca w społeczeństwie, po drugie odnalezienie swojego miejsca w Kościele. No i trzecia przestrzeń, no to jest rodzina. Czyli inspirujemy siebie nawzajem, rozmawiając, tworząc takie spotkania, gdzie poruszamy tematy poważne, też rodzinne, sytuacje problemowe omawiamy, dzielimy się swoim doświadczeniem, szukając dobrych rozwiązań, a poza tym gdzieś chcemy to mówić także w przestrzeni publicznej, chociażby w Kościele Akademickim, gdzie mamy cykl, w którym właśnie te tematy podejmujemy. Co znaczy odnaleźć swoje miejsce w Kościele, w rodzinie, w społeczeństwie, jak to robić, co można robić.
Czego uczycie się od świętego Józefa?
Uczymy się tego, że w różnych sytuacjach życiowych mężczyzna może sobie poradzić i też może sobie poradzić, szukając podpowiedzi od Pana Boga. On konkretne daje nam wskazówki i myślę, że tego można się uczyć szczególnie od świętego Józefa, który rzeczywiście był trochę pozostawiony sam sobie, gdyby nie to, że otworzył to serce na głos Pana Boga i podpowiedział mu rzeczywiście Bóg: weź tą kobietę, wszystko będzie dobrze, uchodź, uciekaj. No, on nie był zostawiony ostatecznie sam sobie, chociaż na początku tak mogło się wydawać. Myślę, że wielu chłopaków dzisiaj czuje, że ojciec ich nie interesuje się nimi, że świat się nimi nie interesuje, czują taką niepewność. Tutaj święty Józef jest doskonałym przykładem, rzeczywiście można sobie poradzić i Bóg nas nie zostawi w tej sytuacji.
Święty Józef jest nazywany opiekunem, żeby nie zawężać tego tylko do roli ojca rodziny. Opiekunem możemy być w różnych funkcjach, niekoniecznie mieć rodzinę, tak jak na przykład ja, a on pokazuje właśnie opiekun, czyli jest odpowiedzialny za kogoś więcej niż tylko za siebie. Stąd można uczyć się właśnie tego, że żeby nie być egoistą, a żeby zauważać, kogo mam pod opieką, bo mogę mieć kogoś. Ja jako ksiądz na pewno to widzę, mam uczniów, mam młodzież w grupach, czy ludzi, którym daję Słowo Boże. Mogę być właśnie opiekunem i tego dobrego bycia opiekunem od świętego Józefa, tego nastawienia na my, nie na ja, można właśnie od niego się uczyć.
Jak widać, można w sposób odpowiedzialny, twórczy i przede wszystkim Boży kształtować swoją męskość.
Warto szukać miejsc, które pomogą nie tylko w rozwoju osobistym, ale też rozwoju ducha, by na wzór świętego Józefa być prawdziwym mężczyzną.
Do zobaczenia za tydzień.